Panie pośle, jakby teraz jesteśmy w uwagach Biura Legislacyjnego. Czy w tym temacie? Bardzo proszę.
Szczęść Boże, dobry wieczór. Grzegorz Braun. Szanowni Państwo, ja chciałem zwrócić uwagę na to, że jest wysoce niepokojące, iż prawo Rzeczypospolitej Polskiej ma być stanowione na podstawie stwierdzenia pana ministra, że pan minister nie sądzi, żeby w przyszłości miało wyniknąć coś niedobrego z tego, na co pan mecenas zwraca uwagę, że może jednak należałoby takie sformułowanie zastąpić nieco innym. I to jest moment, w którym, szanowni państwo, chociaż pewnie wszyscy uznacie, że to zupełnie nie w porę, chciałbym zwrócić uwagę na to, że to jest łatanie podartej szmaty, po raz kolejny naszywanie łat na czymś, co z zasady jest do wyrzucenia. To jest talmudyzm biurokratyczny, to co się tutaj uprawia, nie pietyzm prawniczy, nie pietyzm, tylko talmudyzm. Panie ministrze, przecież to, co tutaj się rozgrywa, jest w kompletnej abstrakcji, to dotyczy przyszłości. Mówicie o prywatnych kontach, ale jakie tam one prywatne, skoro te pieniądze gdzieś tam sobie leżą i wara obywatelom od ich własnych prywatnych pieniędzy, ta zasada zostaje utrzymana. A jest rok 2020 i w ubiegłym roku, szanowni państwo, urodziło się znowu mniej Polaków niż w poprzednim, a umarło najwięcej od zakończenia II wojny światowej. I to są realia, w jakich się poruszamy.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
I w tej sytuacji dojeżdżam do kropki, pani przewodnicząca. I w tej sytuacji, rzecz jasna, można do białego rana uprawiać ten talmudyzm, ale kiedy wreszcie, skoro jak widać z procedury, z praktyki tej już dobrze napoczętej dziewiątej kadencji, widać, że nigdy i nigdzie nie ma czasu i miejsca na rozmowę o sprawach zasadniczych, ani na sali obrad plenarnych, gdzie głos opozycji liczy się raczej w sekundach niż nawet w minutach, nie mówiąc o kwadransach, ani tutaj na posiedzeniu komisji, gdzie państwo jedziecie czołgiem, pani przewodnicząca, panie przewodniczący czcigodny. To nie są szczytne karty, to nie są sprawy, z których będziecie dumni. Mam nadzieję, że was jeszcze sumienie ruszy. I odbieranie głosu przedstawicielom opozycji, którzy równie z wami winni są konserwowania tego stanu w poprzednich kadencjach, to nie jest eleganckie.
Panie pośle, ale przypominam, że minutę wystąpienia przegłosowaliśmy, minęły 2 minuty.
Zwracanie się, pani przewodnicząca, Zwracanie się do koleżanek i kolegów posłów czcigodnych z napomnieniami w rodzaju proszę się nie awanturować, w sytuacji, w której jednak, choć wam się to bardzo nie podoba, podnoszone są pewne kwestie formalne i na to nie należy robić obrażonej miny, tylko pilnować tych formalności.
Bardzo proszę do rzeczy w takim razie. W związku z formalności minuta na wystąpienie.
Skoro całe wasze...
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie ministrze.
Panie pośle, szanowni państwo, no, to może wskazywać takiej powierzchownej analizie, że tu mamy jakieś talmudyzmem do czynienia, ale my te poprawki wcześniej i uwagi Biura Legislacyjnego znaliśmy, więc one były przedmiotem naszej analizy, dyskusji. Ja odpowiadam w miarę sprawnie na te propozycje Biura Legislacyjnego, żeby państwa tutaj nie zanudzać, bo często chodzi o albo chodzi o zmianę słownictwa i nazewnictwa. Ja oczywiście mogę wywieść taką kilkuminutową wypowiedź na temat każdej zmiany językowej, ale chyba nie o to nam chodzi wszystkim tutaj w tej sytuacji.
Ale przyzna pan, że stwierdzenie nie sądzę nie jest stanowiskiem prawnym.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Oczywiście, no ale nasza analiza wskazuje na to, że problemu z tym przepisem w przyszłości nie będzie, bo jest stosunkowo jasny.
Bardzo proszę, panie ministrze.
No ja mogę to w różnych formułach.
Nie ma przyszłości. Z takim prawem nie ma żadnej przyszłości, panie ministrze.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie ministrze.